W tym filmie przedstawię Ci nowości do Cities Skylines dwa, które teraz zmienią grę. dziesiątego lutego wyszedł nowy dodatek z pakietu Region Pack poświęcony Chinom, w którym nowoczesna architektura łączy się z tradycją. W ramach zawartości dodano sześć nowych stref specjalnych, pięć mieszkalnych i biurową, które przedstawiają dynamiczny rozwój gospodarczy Chin. Okej, już jestem w grze i teraz, teraz szybko zobaczymy tutaj, jak to wszystko wygląda. Jak już wcześniej wspomniano, w przypadku stref mam tutaj właśnie tych sześć nowych. Te właśnie pięć mieszkalnych, no i jeszcze ta oto, proszę bardzo, biurowa. I one mniej więcej tak się tak prezentują się tutaj te budynki, między innymi i mieszkalne, i jeszcze te biura. No, te małe to bardzo fajnie wyglądają, bardzo klasycznie, można zrobić bardzo fajne przedmieścia, a w przypadku już tych budynków y, wyższej zabudowy, no to powiem tylko tyle, że one w większym stopniu bardzo dobrze się będą chyba się komponowały z tą bardziej y, modernistyczną zabudową, jak chcecie ktoś zbudować takie bardziej nowoczesniejsze miasto. Teraz może warto teraz jeszcze zwrócić się na uwagę na budynki charakterystyczne. Mamy bardzo dużo w szczególności budynków charakterystycznych z kwestii ich bi- biurowych. Mamy tutaj jed i mamy ich łącznie z pięć i one są e, bardzo duże. No i jeszcze mamy tutaj dodatkowo jeszcze takie, zdaje się jeszcze cztery budynki, a nie, pomyłka. No i jeszcze dodatkowo mamy tutaj e, trzy charakterystyczne budynki handlowe. No i na końcu zostają jeszcze budynki specjalne. Pierwsze budynki specjalne mamy tutaj taki szpital. No i ten szpital można sobie ulepszyć. Zaraz potem mamy, zajmujemy się już edukacją. I mamy tutaj dokładnie za sześć dosłownie szkół. I to na każdym praktycznie szczeblu, szczeblu edukacji. I w szczególności uniwersytety można najbardziej rozbudować. Tutaj mamy tutaj trzy straże pożarne, trzy budynki straży pożarnej. No i jeszcze mamy tak, jeden budynek policji oraz trzy budynki jeszcze yy, administracyjne. Gdzie my mamy między innymi, powiem tak, gdzie mamy zarząd dzielnicy, urząd miejski i jeszcze przedszkole. No i jeszcze dodatkowo mamy jeszcze tutaj nowy, całkowicie nowy yy, między innymi park, yy, który znajduje się w obiektach wyjątkowych i jest to właśnie wieża Yingyun. I na tym praktycznie się w całości się prezentuje cały ten dodatek. Tak się prezentuje cała zawartość właśnie chińskiego Region Packu. Gdybym miał w ogóle ocenić ten cały Region Pack, no to powiem tylko tyle, że oceniam go raczej tak na siedem na dziesięć. Ogólnie to powiem tak, budynki, jeśli chodzi o budynki mieszkalne, są w ogóle ok, a jeśli chodzi o budynki specjalne, w szczególności te biurowe, to one bardzo ciekawe będą właśnie się e, prezentowały w przypadku innych e, tam wieżowców. A jeśli chodzi o te pozostałe te budynki e, specjalne, no to powiem tylko tyle, że tak za bardzo Mocno tak nie urywają. Mogą być. No to chyba to wszystko tyle.